Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i omawiamy dalej BABOK. To, czego się dowiemy dzisiaj, no to będą takie kluczowe pojęcia, bo dalej sobie przechodzimy przez rozdział numer 2, czyli analiza biznesowa, kluczowe pojęcia, więc akurat się fantastycznie składa, bo przejdziemy sobie przez te pojęcia. Po tym odcinku będziesz wiedział, wiedziała wszystko, co potrzebujesz na temat. Rozdział numer 2.2, kluczowe pojęcia i mamy analiza biznesowa, informacje analizy biznesowej, mamy projekt, przedsiębiorstwo, organizację, plan, wymaganie oraz ryzyko. Przechodzimy sobie od razu do analizy biznesowej. Mamy tutaj definicję prosto z Baboka. To jest generalnie zbiór wszystkich praktyk, które pozwalają przeprocesować zmianę w naszej organizacji. A co za tym idzie, zaproponować rozwiązanie, które mogą dostarczyć wartość dla naszych interesariuszy. Tak proste jak to jedno zdanie. Przejdźmy sobie dalej do informacji analizy biznesowej. Tutaj już jest trochę więcej. Generalnie to są wszystkie informacje, które wykorzystuje nasz analityk biznesowy podczas pracy. To są wszystkie informacje, które potrzebujemy jako dane wejściowe i te, które są naszą wesołą twórczością, czyli dane wyjściowe. I to, co należy pamiętać, to to, że te wszystkie dokumenty, które my analizujemy i już istnieją, to też są informacje analizy biznesowej, te wszystkie raporty, wszystkie dokumentacje, wszystko, co tam jest, no to są właśnie te informacje, z których korzystamy. Wszystko, co powiążemy z rzeczami, które korzysta analityk biznesowy, no to są właśnie te informacje, jak sama nazwa mówi. Na przykład to będą jakieś nasze efekty zbierania wymagań, to mogą być jakieś nasze projekty rozwiązania, jakieś propozycje, jak można rozwiązać dane zagadnienie, jak możemy podchodzić do zmiany, tak jak tutaj jest napisane. Wszystko powiązane. To są informacje dowolnego rodzaju na dowolnym poziomie szczegółowości, w dowolnym miejscu u nas w organizacji, które po prostu wykorzystujemy. I sobie teraz to zmniejszymy i przejdziemy do designu, czyli to jest projekt, to jest taka użyteczna reprezentacja tego, jak nasza wartość może być dostarczona dla naszego interesariusza. I to jest bardzo ważne słowo jak, ponieważ tutaj to jest reprezentacja naszego rozwiązania, więc tu już pokazujemy, jak dostarczymy tą wartość. W przeciwieństwie do naszego wymagania, które jest przedostatnie, ale sobie przeskoczymy teraz, ponieważ jest to bardzo powiązane ze sobą, bo jak widzimy, tutaj też mamy, że to jest użyteczna reprezentacja, ale potrzeby. I tutaj to jest kluczowa różnica pomiędzy projektem a wymaganiem. Projekt nam mówi, jak wartość zostanie dostarczona, a wymaganie nam mówi, jaka wartość zostanie dostarczona i tutaj what kind of value jest bardzo, bardzo ważne w tym zdaniu. Jak już jesteśmy przy tym wymaganiu, no to zazwyczaj jest dokument, który my wytwarzamy, ale to może być jakikolwiek rodzaj informacji, którą wytworzymy, która będzie reprezentowała tą potrzebę. W przypadku projektów IT często to jest jakaś Jirka, czasami to są jakieś projekty w Figmie.
I tu Cię mam, to będzie wtedy przykład <laughs> rozwiązania, a nie naszego wymagania, tak? Jak mamy projekt, mamy jakiś projekt rozwiązania w Figmie, no to będzie nasz projekt, a nie wymaganie, więc trzeba uważać, trzeba uważać, żeby nie połączyć, nie pomieszać tych dwóch pojęć. Pamiętaj, design, czyli projekt, mówi o tym, jak wartość może być dowieziona, a nasze wymaganie mówi o tym, jaka wartość jest potrzebna dla naszego interesariusza. I idźmy sobie dalej, tutaj mamy znów powiązane dwa pojęcia. Po pierwsze mamy enterprise, czyli przedsiębiorstwo, i to jest pewien system jednego lub więcej organizacji, czyli to jest coś nadrzędne nad organizacją, gdzie mamy kilka organizacji, które pracują i mają wspólny cel. W zależności od tego, jak podchodzimy do tematu, no to może być tak, że w ramach naszego przedsiębiorstwa jest kilka organizacji, a jakaś organizacja jest przedsiębiorstwem dla kolejnych organizacji. To tak może się zagnieżdżać, wszystko zależy od tego, jak podejdziemy do tematu. Ale zasada jest taka, że to jest system jednej lub więcej organizacji, która ma wspólne cele i to jest przedsiębiorstwo. W przypadku naszej organizacji, gdzie już tutaj sobie rozszerzyłem, powinno to być widoczne na ekranie, to jest grupa ludzi, która jest autonomiczna, ma jakieś określone granice i pracują razem nad danymi celami w sposób ciągły. To nie jest tak jak projekt, który powołujemy, dostarczamy wartość i zawijamy manatki i jest po projekcie. Nie, to jest coś, co działa w sposób ciągły, pracuje nad wspólnymi celami, nad tym, żeby dostarczyć naszą wartość w sposób ciągły. No dobrze, to teraz przejdźmy sobie do dwóch ostatnich pojęć. Mamy po pierwsze plan. I plan to jest taka propozycja, w jaki sposób możemy osiągnąć nasze cele, w jaki sposób możemy osiągnąć wartość dla naszych interesariuszy, w jaki sposób możemy spełnić nasze potrzeby. Jak wiadomo, plan to jest taki dosyć zorganizowany już dokument, gdzie sobie możemy wypisać po kolei, co trzeba zrobić, żeby tą wartość osiągnąć, żeby te cele osiągnąć. I przejdźmy sobie do ostatniego elementu naszych kluczowych pojęć, którym jest ryzyko. I ryzyko to jest efekt pewnej niepewności na wartość, którą wprowadza nasza zmiana, albo nasze rozwiązanie, albo dotyczy to po prostu naszego przedsiębiorstwa. I to, co musimy robić w przypadku naszych ryzyk, no to przede wszystkim je identyfikować, przede wszystkim oceniać, w jaki sposób to może wpłynąć, a potem możemy priorytetyzować, mitygować, unikać, robić wszystko, aby zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia tych negatywnych efektów, ewentualnie zwiększyć prawdopodobieństwo wystąpienia pozytywnych efektów danego ryzyka. Czasami też usuwamy źródło, czyli jeśli naszym ryzykiem w projekcie jest pewna osoba <laughs> i tylko jedynym sposobem jest uniknięcie tego ryzyka, żeby usunąć tę osobę z projektu, no to to właśnie robimy.
Co prawda to taki bardzo abstrakcyjny i dosyć ciężki przykład, ale zdarza się czasami, że ludzie potrafią sabotować projekty i jeśli ktoś to dobrze zidentyfikuje, to można tego uniknąć po prostu. To, co jeszcze jest ważne odnośnie ryzyka, że ryzyko może mieć negatywny wpływ, ale może też mieć pozytywny wpływ, więc to, że nazywamy to ryzyko, no to jest dosyć nacechowane pesymistycznie u nas w języku polskim, ale w przypadku projektu to może być szansa i zagrożenie, więc pamiętajmy o tym, bo to jest coś bardzo ważnego i często ludzie zapominają o tym i to jest miejsce, gdzie wszyscy na pytaniach na egzaminie ludzie mogą polegnąć. To byłoby tyle w dzisiejszym odcinku. Dosyć sprawnie przeszliśmy sobie przez te pojęcia. Ja je przygotowałem troszeczkę wcześniej, więc nie było tak, że live je pisałem tak jak w poprzednim odcinku, więc mam nadzieję, że to będzie trochę sprawniej szło i ta seria dosyć szybko się rozkręci. Ze swojej strony dziękuję bardzo za to, że oglądasz ten odcinek. Zapraszam Cię do subskrybowania kanału, do dołączenia do społeczności i słyszymy się już w kolejną środę. Do usłyszenia.